Jest niedziela, czternastego sierpnia, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda, czas na wieczór z grami Lotto. Nasi stali gracze wciąż zdobywają wygrane w zdrapkach, dzięki którym mogą spełniać marzenia. Na przykład w zdrapce Mega Pensja padła ostatnio główna wygrana. Zwycięzca otrzyma dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych od razu, a następnie po pięć tysięcy złotych co miesiąc przez pięć lat. Wygrana w wysokości pięciuset pięćdziesięciu tysięcy złotych zasili konto gracza, który zagrał w Zielonce koło Warszawy. Dodam, że w zdrapkach od początku tego roku wypłacono wygrane na łączną kwotę ponad sześciuset osiemdziesięciu czterech milionów złotych. Serdecznie gratuluję zwycięzcom. We wtorek będzie okazja na szóstkę w Lotto. Warto ją wytypować, bo będzie można wygrać nawet trzy miliony złotych. A dopłacając złotówkę do zakładu Lotto można zdobyć milion złotych w Lotto Plus. Taką wygraną odnotowaliśmy wczoraj w Łasku. Witamy w gronie Lotto Milionerów. Wygraną odnotowaliśmy też po wczorajszym losowaniu Multi Multi. Gracz w Krakowie trafił osiem z ośmiu liczb z plusem. Ponieważ skorzystał z promocji, wygrał pięćdziesiąt procent więcej, aż sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia sześć, czterdzieści trzy, trzydzieści, dwa, pięćdziesiąt dwa, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt sześć, dwadzieścia siedem, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt trzy, jedenaście, czterdzieści sześć, szesnaście, trzydzieści dziewięć, trzydzieści jeden, siedemdziesiąt dwa, sześćdziesiąt dwa, siedemdziesiąt siedem, sześćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć. Liczba pięćdziesiąt dziewięć jest plusem. W Mini Lotto w Kruszwicy padła piątka warta trzysta sześćdziesiąt jeden tysięcy dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych. To już dwunasta piątka odnotowana w tym miesiącu. Pora na kolejną. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć, trzynaście, trzydzieści osiem, dwanaście. Numer super szansy tworzy siedem losowo dobranych cyfr. Wystarczy go aktywować, żeby mieć szansę na dwa miliony złotych. Koszt aktywacji to tylko dwa złote. Oto szczęśliwy numer. trzy, sześć, zero, dziewięć, pięć, pięć, zero. Gratuluję wygranych. Kolejny numer poznamy jutro o czternastej. Najwyższa wygrana w kaskadzie to dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Żeby ją zdobyć, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów dwunastu liczb znajdujących się na losie. Zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. Oto wylosowane liczby. czternaście, dwadzieścia dwa, sześć, dwadzieścia, dziewiętnaście, szesnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, osiemnaście, dziesięć, osiem, jedenaście. O tym, że w Eurojackpot można wygrać niewyobrażalnie wielkie pieniądze, przekonał się w piątek gracz w powiecie krotoszyńskim, który zdobył ponad dwieście trzynaście i pół miliona złotych. Raz jeszcze gratulujemy. W najbliższym losowaniu, które czeka nas już we wtorek, do wygrania będzie czterdzieści pięć milionów złotych. Jedyne co trzeba zrobić, to wytypować pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie liczby z dwunastu. A w Ekstra Pensji codziennie można zdobyć nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc, aż przez dwie dekady. Życzę jak największych wygranych i zapraszam na losowanie.
W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, dziesięć, osiem. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstra Pensji jest liczba cztery. W Ekstra Pensję warto grać z ekstra premią. Wygrana wypłacana jest od ręki i może być warta od złotówki do nawet miliona złotych. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. trzy, cztery, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, jedenaście. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstra Premii jest liczba cztery. Wyniki losowań będą dostępne na lotto kropka p l. Przypominam, że zdrapki można kupić w punktach Lotto i w specjalnych zdrapkomatach. Natomiast większość gier Lotto można też grać online. Takim sposobem gra już ponad osiemset pięćdziesiąt tysięcy osób. Ja mówię Państwu dobranoc i zapraszam na jutrzejsze popołudniowe losowania, które poprowadzi Conrado Moreno. Spokojnego wieczoru.
Jako chłopiec marzyłem o takim boisku.
A my, żeby na takim kibicować.
Grajcie w Lotto i zgłaszajcie pomysły na obiekty sportowe lub kulturalne w swojej okolicy. Totalizator sportowy. Wygrywamy, zaczyna się od wy.